Witamy Państwa w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Oto co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. 1 listopada w Elblągu zalecenia i obostrzenia. Miejskie baseny w czasie koronawirusa. Budżet obywatelski 2021. Decydujący etap głosowania. Elsin nagrodzony ogólnopolskim laurem Lodołamacze 2020, a także inne ciekawostki i wybrane daty z elbląskiego kalendarium historycznego. Zapraszamy. Ze względu na nowe obostrzenia panujące w całym kraju od 17 października Centrum Rekreacji Wodnej Dolinka jest zamknięte do odwołania. Według nowych wytycznych z pływalni mogą jednak korzystać osoby uprawiające sport w ramach współzawodnictwa sportowego, zajęć sportowych lub wydarzeń sportowych oraz studenci i uczniowie w ramach zajęć na uczelni lub w szkole. Z tego powodu kryta pływalnia przy ulicy Robotniczej nadal działa zgodnie z obowiązującym harmonogramem zajęć szkolnych i klubowych.
Nowe obostrzenia wyłączyły klienta indywidualnego z korzystania z basenu. W związku z tym MOSiR podjął taką decyzję, że uczniowie oraz zawodnicy klubów sportowych korzystają z tylko i wyłącznie skrytej pływalni przy ulicy Robotniczej, na której oczywiście jest bezpiecznie. Przestrzegamy wszystkich norm sanitarnych i wytycznych Ministerstwa Zdrowia, więc dbamy o zdrowie naszych uczniów i zawodników sportowych, więc na dzisiaj tylko kryta pływalnia przy Robotniczej funkcjonuje i jest dostępna dla Elblążan.
Decydujący etap w dziewiątej edycji budżetu obywatelskiego. Tylko do 25 października można głosować na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego na rok 2021. Na realizację zwycięskich zadań miasto przeznaczy 3,5 miliona złotych. Głosować można online poprzez oficjalną stronę akcji. Przed głosowaniem na zadania w poszczególnych okręgach warto sprawdzić, do jakiego okręgu się należy, ponieważ głosy oddane na zadanie z innego będą nieważne. Wirtualne lekcje o historii Elbląga. Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Elblągu zorganizowało cykl zajęć online dla różnych grup wiekowych prowadzonych przez pracowników Elbląskiego Muzeum. Zajęcia odbywały się na internetowej platformie edukacyjnej i dotyczyły tematyki związanej z historią naszego miasta, m.in. budowy Elbląga czy dawnych zabawek najmłodszych Elblążan. Projekt Wirtualna Strefa Elbląskiej Historii powstał dzięki dofinansowaniu uzyskanemu ze środków programu Kultura w sieci.
Elbląska Spółdzielnia Niewidomych Elsin nagrodzona ogólnopolskim laurem Lodołamacze 2020 w kategorii Zakład Pracy Chronionej w 15. jubileuszowej edycji konkursu. To kampania społeczna wyróżniająca firmy i instytucje z całej Polski, które cechuje wrażliwość społeczna oraz odpowiedzialne zatrudnianie i pomoc osobom niepełnosprawnym. Rozstrzygnięcie ogólnopolskiego etapu konkursu odbyło się 8 października w Warszawie.
W tej całej grupie ogólnopolskiej zdobyliśmy my, Spółdzielnia Niewidomych Elsin z Elbląga, pierwsze miejsce. Był to pierwszy raz na 66 lat istnienia tej spółdzielni wielki zaszczyt. Być uhonorowanym takim właśnie wyróżnieniem, być nagrodzonym, bo tam była pani prezydentowa, pani Agata Kornhauser-Duda, był też prezes PFRON-u, którzy nam gratulowali. No było to piękne, że jednak spółdzielnia, że jednak Elbląg jest w ogólnopolskim widziany w konkursie.
Elbląska Spółdzielnia Niewidomych Elsin zajmuje się osobami niepełnosprawnymi już od ponad 65 lat. Obecnie pracuje w niej 41 osób. Ogrody Starości w Galerii L, Elbląskie Centrum Sztuki zaprasza na wyjątkową wystawę indywidualną Macieja Aleksandrowicza oraz wystawę zbiorową kilku artystów, architektów i projektantów. Ogrody Starości nawiązują do działek czy przydomowych ogrodów, w których schronienie znajdują osoby starsze. Wystawa ma także wskazywać odbiorcom problemy związane ze starzeniem się społeczeństwa. Będzie ją można oglądać w Galerii L do 10 stycznia 2021 roku. 1 listopada, czyli we Wszystkich Świętych, elbląskie cmentarze będą otwarte. Władze Elbląga oraz służby miejskie apelują jednak do mieszkańców, by wizytę na cmentarzach rozłożyć na kilka dni przed czy po Wszystkich Świętych, by ograniczyć ryzyko zakażenia koronawirusem.
Wizyty na grobach najbliższych to jest nasza już wieloletnia tradycja polska, gdzie jeździmy na te groby. Ale posłuchajmy, i o to apeluję ekspertów, którzy również i głosu hierarchów kościelnych, żeby nie kumulować tych wizyt w jednym dniu, w Dniu Wszystkich Świętych. Jest cała oktawa dni, w których możemy również odwiedzić groby, cmentarze najbliższych.
Jak co roku miasto na ten czas przygotowało dodatkową komunikację miejską. Oczywiście zgodnie z nowymi wytycznymi ilość osób w autobusach czy tramwajach będzie ograniczona, dlatego dodatkowa komunikacja oraz zwiększona częstotliwość kursowania linii autobusowych będzie funkcjonowała już od 24 października.
Planujemy w dniach sobota, niedziela 24-25 października. Komunikacja miejska będzie funkcjonowała tak jak normalnie, za wyjątkiem linii numer 6.
której rozkład jazdy będzie obowiązywał tak jak w dni robocze. Mimo że jest to sobota, niedziela, to będzie linia numer 6 kursowała tak jak w dni robocze, a od godziny 9 do 16 uruchomiony zostanie dodatkowy kurs autobusowy na linii numer 31.
Aby ograniczyć ilość osób podróżujących komunikacją miejską, miasto zdecydowało się także umożliwić mieszkańcom dojazd na cmentarz Dębica samochodem. Z tego powodu ulica Łęczycka będzie jednokierunkowa, natomiast ulica Agrykola tradycyjnie zostanie wyłączona z ruchu.
Zdecydowaliśmy o tym, że ulica Łęczycka w dniach 31 października już od godziny 8 rano do 1 listopada do godziny 20 będzie ulicą jednokierunkową. Przy czym do dolnej pętli nakaz ten nie będzie obowiązywał i nie będzie dotyczył autobusów komunikacji miejskiej, taksówek, dostawców i służb miejskich. Od dolnej pętli do góry ulica Łęczycka będzie już tylko ulicą jednokierunkową z możliwością parkowania ukośnego po lewej stronie jezdni, a cały górny teren przy Dębicy będzie dopuszczony jako możliwość parkowania dla samochodów osobowych.
By zwiększyć bezpieczeństwo, o prawidłowy ruch drogowy będzie dbała elbląska policja. Dodatkowo elbląskich policjantów wspomagać będzie Straż Miejska.
Obecność patroli Straży Miejskiej w okolicach nekropolii ma oddziaływać prewencyjnie. Będą strażnicy przypominać o zachowaniu szczególnej ostrożności. Tutaj, tak jak apel wcześniej pana prezydenta, no apel nas wszystkich oczywiście, zachowujmy dystans, nośmy w sposób prawidłowy te maseczki. Strażnicy będą o tym przypominali, włącznie z policjantami.
Nowe rozkłady jazdy i szczegóły dotyczące organizacji komunikacji miejskiej podczas Wszystkich Świętych oraz dni poprzedzających 1 listopada można znaleźć na stronie internetowej Zarządu Komunikacji Miejskiej w Elblągu. Czy wiesz, że dzisiejszy wygląd Starego Miasta zawdzięczamy pewnemu żartowi prima aprilisowemu? Elbląg był jednym z najpiękniejszych i najbogatszych miast dawnych Prus Wschodnich. Stare Miasto z nadrzecznym bulwarem świadczyło o jego bogatej historii i znaczeniu w dziejach Polski. Niestety podczas działań wojennych całe legło w gruzach, a po wojnie nie było ani woli, ani środków, by je odbudować. Jeszcze 15 lat stały tu gruzy w nadziei, że taka wola będzie, ale w latach 60. kazano je rozebrać. Powstał wielki zieleniec z samotnym zabytkowym kościołem świętego Mikołaja pośrodku. W latach 60. odbudowano wprawdzie kilka kamienic przy ulicy Wigilijnej, dwie kamienice przy ulicy Mostowej z przeznaczeniem na plebanię wzniósł ksiądz Józefczyk, ale ówczesne plany widziały tu raczej nowe bloki i wieżowce oraz drogi szybkiego ruchu.
Spojrzenie na zabytkową dzielnicę Elbląga zmieniło się, gdy powstało województwo elbląskie. Młoda i energiczna konserwator zabytków Maria Lubocka-Hoffman zablokowała te plany. Znajdując sojuszników w Warszawie, opracowała program retrowersji, który zakładał odbudowę kamienic w zgodzie z dawnym układem i wysokością ulic, ale ze swobodą w doborze detalu i architektury. Cóż z tego, gdy nadal nie było woli odbudowy. I tu z pomocą przyszli dziennikarze. 31 marca 1983 roku redaktor Andrzej Minkiewicz w tygodniku Wiadomości Elbląskie zamieścił tekst zapraszający do ratusza tych Elblążan, którzy chcieliby na Starym Mieście samodzielnie zbudować sobie mieszkanie. Wówczas na mieszkanie spółdzielcze czekało się po kilkanaście lat. To miał być prima aprilisowy żart. Niedawno przecież skończył się stan wojenny i nikt rozsądny nie oddawałby prywaciarzom najcenniejszych terenów w mieście. Ale na spotkanie przyszło tyle osób, że władze miejskie postanowiły zaryzykować. Wkrótce przy Towarzystwie Jaszczur powstały pierwsze społeczne zespoły budownictwa mieszkalno-usługowego. Inwestorzy pracowali za darmo przy badaniach archeologicznych, a po ich zakończeniu rozpoczynali budowę wymarzonej kamienicy. W roku 1990 na Starym Mieście zamieszkali pierwsi z nich. Brzegi rzeki Elbląg spina dziś kilka mostów, dwa kolejowe i pięć drogowych. Dwa z nich swoją historią sięgają średniowiecza. To most wysoki i most niski, oba w obrębie Starego Miasta. Starszym jest most wysoki u wylotu ulicy Mostowej. Nazywano go kiedyś mostem Kogi, bo został tak skonstruowany, by mogły pod nim przepływać statki wiozące towary w głąb lądu. Most ten wyznaczał portową granicę pomiędzy żeglugą morską a śródlądową. Gdy Stare Miasto powiększono i zagospodarowano wyspę Spichrzów, jeden most przestał wystarczać. W 1580 roku u wylotu ulicy Studziennej przerzucono most niski. Most niski stał się bramą do elbląskiego portu. Przed mostem cumowały większe statki pasażerskie i towarowe. Za mostem głównie łodzie i kutry rybackie oraz mniejsze statki transportowe. Na bulwarze pomiędzy mostami organizowano targi rybny i warzywny. Podczas wojny oba mosty zostały wysadzone w powietrze. Odbudowano tylko most niski. Służył Elblążanom do roku 1984, gdy okazało się, że dalsza eksploatacja zagraża bezpieczeństwu. Wówczas został rozebrany i zastąpiony niezbyt elegancką kładką dla pieszych. 7 lat temu Elbląg odzyskał swoje dawne, piękne mosty. Budowa ich trwała 6 lat i kosztowała ponad 38 milionów złotych, z czego prawie 30 milionów pozyskano z funduszy unijnych. Dziś mosty te są jedną z atrakcji coraz piękniejszego Elbląga.
A teraz zajrzyjmy jeszcze do naszego historycznego kalendarium. 671 lat temu w Elblągu, podobnie jak w całej ówczesnej Europie, panowała epidemia czarnej śmierci. Od zarazy zginęło około 9 tysięcy Elblążan. 363 lata temu na zjeździe w Bydgoszczy ważyły się losy Elbląga po najeździe szwedzkim. Dzięki naciskom wpływowych gdańszczan Jan Kazimierz nie oddał Elbląga elektorowi brandenburskiemu. 247 lat temu elbląscy kupcy przy ówczesnej ulicy Psiej założyli lożę masońską Konstantia. Dom loży po rozbudowie otrzymał wieżyczkę z zegarem i stał się najprzestronniejszym lokalem w mieście. Odbywały się w nim bale i koncerty, a uliczkę Psią nazwano ulicą Loży. Dziś jest to ulica Pestalozziego. 176 lat temu rozpoczęto budowę kanału Elbląskiego. Po 14 latach budowy w październiku 1860 roku kanałem przepłynęły pierwsze barki. 133 lata temu z Braniewa na Zawadę przybyły pierwsze trzy siostry ze zgromadzenia Katarzynek, by opiekować się ubogimi i chorymi. W październiku 1889 roku siostry utworzyły pierwsze w diecezji warmińskiej przedszkole dla 40 dzieci. 114 lat temu odbyła się uroczystość położenia kamienia węgielnego pod wieżę kościoła Świętego Mikołaja. Kościół w pożarze w roku 1777 został mocno zniszczony, spłonęły też jego trzy wieże. 70 lat temu władze miasta zorganizowały specjalne spotkanie z autochtonami. W Elblągu często w trudnych warunkach i bez pracy mieszkało 844 autochtonów. 64 lata temu na fali polskiego października przemianowano nazwy ulic Stalina na generała Bema i Rokossowskiego na 21 października, a Plac Czerwony otrzymał oficjalnie nazwę Plac Jedności Narodu. 50 lat temu ksiądz Józefczyk otrzymał pozwolenie na odbudowę staromiejskich kamienic przy ulicy Mostowej z przeznaczeniem na plebanię. Odbudowa pierwszego domu ukończona została rok później. 34 lata temu przedłużona została linia tramwajowa na odcinku od ulicy Obrońców Pokoju do nowej pętli przy ulicy Ogólnej. 33 lata temu w Gdańsku odbył się chrzest statku MS Elbląg. Matką chrzestną została brygadzistka zakładów odzieżowych Truso. Na uroczystość do Gdańska udała się 40-osobowa delegacja elblążan z prezydentem Michałem Oliwieckim. MS Elbląg był drugim polskim statkiem noszącym to imię. 28 lat temu Rada Miejska powołała do życia port komunalny w Elblągu. 25 lat temu otwarto diecezjalne Centrum Charytatywno-Ekumeniczno-Muzealne przy ulicy Świętego Ducha. Dziś mieści się tu kuria i archiwum diecezjalne. 24 lata temu Zespół Szkół Gospodarczych przy ulicy Królewieckiej obchodził swoje 50-lecie.
24 lata temu w lokalu przy ulicy 1 Maja otwarto placówkę Empiku oraz laboratorium fotograficznego Kodak. 24 lata temu prezydent Henryk Słonina przychylił się do prośby elbląskich historyków i zlecił ustawienie pamiątkowych tablic w miejscach dawnych elbląskich cmentarzy. 23 lata temu zakończył się gruntowny remont mostu Tysiąclecia, dziś kardynała Wyszyńskiego. W trakcie remontu miasto odczuwało paraliż komunikacyjny. 15 lat temu przed kościołem Miłosierdzia Bożego ustawiono haczkar, ormiańską kamienną stelę. 13 lat temu w Szkole Muzycznej odbyła się światowa premiera musicalu pod tytułem Przedstawienie, opartego na scenach z życia Józefa Karpińskiego, pierwszego dyrektora szkoły. 12 lat temu zmarł dr Lech Sobczak, ceniony lekarz, ordynator oddziału psychiatrii w Szpitalu Wojewódzkim. 3 lata temu, po 68 latach, wyprowadzono z Elbląga dowództwo 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej.